Szczęść Boże, Wysoka Izbo, Panie Marszałku, kiedy zamykał pan wczorajszy dzień, ciągle jeszcze pierwszego posiedzenia Sejmu dziesiątej kadencji, z tego miejsca bez trybu pan prezes, premier, naczelnik Kaczyński wygłosił zdanie, które nie miało charakteru ocennego. On stwierdzał fakt. Donald Tusk agentem niemieckim. Rozumiem, że pan premier, prezes, naczelnik, w swoim czasie szef Komitetu Bezpieki rządu własnej kreacji, nie dopełnił obowiązków, a może przekroczył uprawnienia. Być może wszedł w posiadanie informacji, do których nie miał prawa docierać. A być może nie dopełnił obowiązków, ponieważ, jak rozumiem, nie uruchomił żadnych procedur, które by doprowadziły do zbadania i przykładnego napiętnowania przypadku zdrady narodowej. Panowie Kamiński, Wąsik et consortes, również sprawa jest ważna, panie marszałku, najwyraźniej nie dopełnili obowiązków. Z tego miejsca padały już podobne zdania i powinni byli siedzieć albo Milczanowski, albo Lex, albo Morawiecki, albo, albo pan redaktor Szymowski.
Panie pośle, proszę o konkluzję.
Ktoś powinien wreszcie siedzieć. To nie jest sprawa, to nie jest sprawa, panie marszałku, jak był pan łaskaw to dziś podsumować, prywatnego chamstwa i braku zdolności do przestrzegania norm współżycia społecznego.
Panie pośle,
Proszę nie sprowadzać tego na tory prywatnego konfliktu dwóch zgryźliwych tetryków.
panie pośle,
Mówmy o sprawach państwa.
panie pośle, przekroczył pan czas dwukrotnie. Naprawdę nie mogę więcej tego tolerować. Serdecznie panu posłowi dziękuję.
Pytam, pytam, kto będzie siedział. Kto będzie siedział?
Dowiemy się w swoim czasie. Na razie proszę, żeby to pan usiadł.